Rozmowa dnia w NiUS Radio.
Dzień dobry Państwu, rozmowa dnia w NiUS Radiu. Dziś gościem w studiu doktor Krzysztof Flasiński. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nasza rozmowa oczywiście dotyczyć będzie wyjazdu, wyjazdu do Madrytu, lecz nie wakacyjnego, a naukowego <laughs> oczywiście.
Oczywiście.
Dziesiąty Międzynarodowy Kongres Metodologii Badań Komunikacji. Czym jest ten kongres i jaki był cel w ogóle, żeby tam pojechać?
Ten kongres odbywa się już po raz dziesiąty. Przyjeżdżają tam badacze z kilkunastu, właściwie już w tym roku z kilkudziesięciu krajów. Nie tylko hiszpańskojęzycznych, co ważne, również dla mnie, ponieważ mój referat był w języku angielskim. Chodzi o to, żeby środowisko, które zajmuje się komunikacją, mediami, ale przede wszystkim metodologią badania komunikacji mediów, miało takie forum, platformę, gdzie może porozmawiać, wymienić się doświadczeniami, ale również dochodzi tam do tak zwanego networkingu, jeżeli mogę użyć takiego słowa, i rozmawiamy między sobą o kwestiach nie tylko naukowych, ale również właśnie takich jak współpraca między uczelniami.
No i właśnie chciałbym tutaj nawiązać też do referatu. Pozwoliłem sobie spolszczyć. Mam nadzieję, że, że poprawnie. Jeśli nie, to proszę oczywiście pana doktora o, o poprawienie.
Bardzo trudno spolszczyć.
Big Data w badaniach mediów i komunikacji, zalety i wady w kontekście metodologii badań ilościowych i jakościowych.
Tak, to jest temat taki mocno teoretyczny właśnie, metodologiczny. Pozwoliłem sobie na taką uwagę, że trudno spolszczyć, no bo sformułowanie big data funkcjonuje już w języku polskim.
Tak, tak.
To był taki referat, który miał pokazać właśnie, jak badać media, a szczególnie takie media jak tekst, czyli jak artykuły dziennikarskie czy książki, przy pomocy właśnie algorytmów i big data. Ciekawe, myślę, w tym referacie było to, wiele było ciekawych rzeczy, trwał półtorej godziny, ale ciekawe było to, że po części takiej referatowej, wykładowej, przygotowałem taką część praktyczną, gdzie uruchomiłem narzędzia programistyczne i na żywo razem z, z uczestnikami konferencji analizowaliśmy tekst przy pomocy skryptów napisanych w języku Python. Robiłem to w ten sposób, że każdy mógł to robić również sam, ponieważ ta, to akurat, to akurat narzędzie, które wykorzystywałem, jest dostępne. I analizowaliśmy e, dzieło Cervantesa, Don Quixote. Byli, Hiszpanie byli bardzo dumni z tego, że algorytm i sztuczna inteligencja nie do końca poradził sobie z ich narodowym Don Quixote.
Zalety, wydaje mi się, są dość intuicyjne, jeśli chodzi o big data. A jak to jest z tymi wadami? O jakich wadach możemy mówić tutaj?
Wady wyszły bardzo szybko. Była to na przykład nieznajomość języka.
Jeżeli chcemy badać jakiś tekst, to musimy znać po prostu język, w którym był napisany. Ja specjalnie wybrałem tekst, analizowałem tekst w języku hiszpańskim. Zrobiłem to specjalnie właśnie po to, żeby wyszły takie, takie wady. Trzeba, no, trzeba jednak umieć programować, trzeba znać, no w tym przypadku akurat był to język Python, ale można znać ten albo inny, na przykład język R, albo inny język programowania. No, no trzeba, trzeba to umieć robić. No i jest jeszcze wada, jeżeli chodzi o media, ponieważ ja wykorzystałem akurat tekst, który jest dostępny w bardzo ładnej formie, takiej technicznej, można go bardzo łatwo za darmo i legalnie pobrać. Natomiast jeżeli chcemy, próbowaliśmy analizować również podczas tych, tego wykładu, tego referatu, na przykład teksty z dziennika El País albo z dziennika sportowego Marca, również hiszpańskojęzycznych. No i tam już nie udawało się pobrać tych tekstów, ponieważ strony blokowały dostęp. Wcale się nie dziwię, no, no media zarabiają na pokazywaniu czytelnikom reklam, a myśmy chcieli się włamać i zrobić to bez oglądania reklam.
Big Data to też temat powracający w pana prezentacjach, publikacjach, również tutaj książkowych, Algorytmy i Big Data w mediach i dziennikarstwie prasowym z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Skąd w ogóle zainteresowanie tymi technologiami?
To chyba teraz jest już powszechne i to wyszło troszeczkę tak samo, właściwie można powiedzieć samo z siebie, automatycznie. Ja zajmuję się mediami i te media chcę badać, chcę analizować i chcę je jak najlepiej zrozumieć. Jeżeli chcę je rozumieć pod kątem takim ilościowym, czyli jeżeli w grę wchodzą już tysiące publikacji, dziesiątki, miliony wręcz czasami różnego rodzaju publikacji, tak jak przy okazji moich badań nad tekstami na temat pandemii koronawirusa, gdzie było tych tekstów, samych tekstów, które zawierały słowo kluczowe koronawirus, to było ich około pięciu tysięcy. To jest niemożliwe wszystkie przeczytać. Więc jeżeli chcemy zrozumieć, w jaki sposób dziennikarze i media się z nami komunikują, no to myślę, że to może być pomocne. Ja to traktuję przede wszystkim jako narzędzie. To nie jest cel sam w sobie nauczyć się programować w Pythonie, ale jest to, czy nauczyć się tych mechanizmów sztucznej inteligencji, czy obróbki danych big data, ale jest to tylko narzędzie, żeby zrozumieć rzeczywistość wokół nas.
Też to się stało w jakiś sposób chyba codziennością, patrząc na, na, na firmy różne, które z tego korzystają.
Tak, stało się codziennością, też pewnie wiele, wiele osób, wielu z nas, wiele pewnie z Państwa, ze słuchaczy ma do czynienia na co dzień z algorytmami, chociażby przeglądając takie aplikacje jak Facebook, Instagram, TikTok, bardzo, bardzo chyba popularny, ale też algorytm bardzo szybko reagujący na to, co robimy w tej aplikacji.
Popularne. <laughs> A tutaj mieszane opinie słyszałem bardzo, że ludzie otrzymują taki content, którego niekoniecznie chcieli otrzymać.
Nie oceniam tego, ja bym chyba częściowo się przychylił do tej opinii, bo <laughs> również korzystając nie zawsze dostaję te. Rzeczywiście może się zdarzyć tak, że korzystający są zszokowani, ale również takie serwisy streamingowe, też nie, no, nie będę wymieniał nazw, albo serwisy udostępniające muzykę, których też jest wiele i te algorytmy widać, że one się różnią i działają w inny, w inny sposób. Kilka lat temu miałem taką sytuację, że jeden z serwisów streamingowych był tak doskonale dopasowany do moich wymagań i tak świetnie mnie rozumiał, że polecał mi tylko i wyłącznie filmy, które już tam obejrzałem, bo uznawał, że tylko te filmy mi się podobają i, i żadnych innych już nie będę oglądał. To był algorytm, nazywamy, że ten algorytm był przeuczony.
Tak, zdecydowanie był przeuczony. E, nawiązując jeszcze do konferencji, bo owszem, ten wyjazd był na pewno ważny dla, dla pana doktora pod kątem naukowym, ale też na pewno przyniósł jakieś umowy, jakieś tutaj można powiedzieć porozumienia między uczelniami, prawda?
Tak, dlatego wspomniałem właśnie o tym networkingu, który jest bardzo istotną częścią takich konferencji czy takich kongresów, szczególnie takich dużych kongresów. Ja przy okazji udziału w, w tym wydarzeniu rozmawiałem w, na, to, to się w ogóle działo na Uniwersytecie Complutense, w jednym z największych i najbardziej prestiżowych uniwersytetów w ogóle w świecie hiszpańskojęzycznym, nie tylko w Hiszpanii. Rozmawiałem tam z dyrekcją Instytutu Stosowanych Nauk Komunikacji, to tak się, tak się nazywa. I tam, ponieważ tam z panią dyrektor i z profesorami, z którymi mam kontakt, ale również właśnie z panią dyrektor tego instytutu, stwierdziliśmy, że może warto by było, że na pewno warto by było kontynuować naszą współpracę tak jak kontynuujemy, ale również trochę ją sformalizować i podpisać umowę między uczelniami czy między instytutami. Szczegółowo zajmuje się tym profesor Angelo Rella z naszego uniwersytetu. Natomiast rzeczywiście ważne jest, żeby takie kontakty nawiązywać i żeby umożliwiać uniwersytetowi nawet rozpoczęcie rozmów takich bardziej formalnych, bo to może potem pomagać, ta współpraca ma pewne ramy już. Również przy okazji pobytu w Hiszpanii odwiedziłem panią profesor, z którą współpracuję z Uniwersytetu w Sewilli. I tam również podobne były prowadzone już rozmowy i również oni wyrazili ogromną chęć, są w ogóle zafascynowani Polską i, i tym, jak tutaj media działają i bardzo chcieliby przyjechać obejrzeć. Więc myślę, że również między tymi dwoma wydziałami czy, czy instytutami komunikacji w Sewilli i Instytutem Literatury i Nowych Mediów, którego jestem pracownikiem na Uniwersytecie Szczecińskim. Myślę, że tu również będą podpisane umowy w najbliższym czasie.
To też nas jako Uniwersytet Szczeciński pozycjonuje w pewien sposób na tej arenie uniwersytetów i tutaj w tym kontekście chciałbym też nawiązać do tego, że cały czas Uniwersytet Szczeciński czeka na nowych studentów i niebawem rozpoczynamy dni otwarte na Wydziale Humanistycznym.
Tak, oczywiście.
Może kilka słów na zakończenie właśnie o dniach otwartych.
Tak, oczywiście nie możemy się już doczekać wszyscy naszych gości z, z, ze szkół średnich, no bo właściwie dni otwarte są przede wszystkim kierowane do, do uczniów szkół średnich. Na Wydziale Humanistycznym w Instytucie Literatury i Nowych Mediów będą prowadzone takie dni otwarte wspólnie kilku kierunków. Jest to dziennikarstwo i komunikacja społeczna, na którym mam przyjemność prowadzić zajęcia. Jest to filologia polska i są to studia pisarskie. Uznaliśmy, że ponieważ wszystkie te kierunki opierają się na pracy i zabawie tekstem i literaturą i mediami, połączymy. Będą tam warsztaty również dziennikarskie, będą tam spotkania z pisarzami, i chciałbym nazwać tych, te osoby literatami, ale to już tak chyba zbytnia emfaza w dzisiejszych czasach. No w każdym razie z twórcami literatury, o tak może najlepiej z twórcami literatury ze Szczecina oraz wykłady językoznawcze na temat poprawności językowej, tym, czym się różni taka norma słownikowa od takiej normy, którą my tworzymy, używając języka. Więc wszystko to się bardzo ładnie łączy i zamyka i myślę, że wszyscy skorzystają porówni.
Zapraszamy jak najbardziej uczniów szkół średnich i ja dziękuję. Moim i Państwa gościem był doktor Krzysztof Flasiński.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Rozmowa dnia w NiUS Radiu.